Dobry wieczór Państwu i witam Państwa serdecznie w programie Co nowego i kogo pojebało. Znamy już wyniki z biosyfu. Zaskakująco wysoka zdawalność w porównaniu z pierwszym terminem stawia pytanie, co jest przyczyną tak dobrych wyników? Nasz zespół ekspertów podejrzewa, że przyczyną może być mieszanka słabego systemu monitoringu oraz nagłego skoku cen na giełdzie papierów wartościowych. Część zasług należy przypisać angielskiemu dywizjonowi trzysta trzy. Niestety otrzymaliśmy informację, że była awaria serwera i wyniki drugiego terminu zaliczenia socjologii przepadły. Termin trzeciego i miejmy nadzieję, że ostatniego zaliczenia odbędzie się dwudziestego kwietnia o godzinie siódmej czterdzieści osiem. Elon Musk opracował nowe narzędzie, które ma zautomatyzować proces pisania wypracowań oraz testów online. Narzędzie to może w przyszłości zastąpić wszystkich studentów, a niektórych już zastąpiło. Na koniec chciałbym szanownym telewidzom zadać zagadkę, której odpowiedź podam w następnym wydaniu programu. Uprzejmie proszę o zamieszczanie odpowiedzi w komentarzach. Bez ruchu, bez masy, a przecież istnieje, napięcie ma, lecz prąd nie płynie. Mówił dla Państwa prosto z Białegostoku PterygoPalpatinus.